Idziemy razem, proszę Państwa, nie dajcie się zwieść, że my siedzimy, bo tak naprawdę my idziemy.
Tak jest.
Są z nami Majki z Jamajki i Piotrek Noisy, albo Noisy Boy!
Cały czas. Siemaneczko.
Aj.
Bang.
No i słynna skrzynka, w której nie ma miliona dolarów, ale jest coś znacznie cenniejszego, proszę Państwa. Absolutnie wyjątkowa książka. Biografia Boba Marleya napisana przez Chrisa Salewicza, w której są takie podpisy, że już teraz można sobie Lexusa za to kupić. I tam i tak, takiego.
Miejmy nadzieję, bo cel jest szczytny w tym wszystkim, moi drodzy. To chyba jest najważniejsze, bo e, o ile jeszcze nie obiło się wam to o uszy cała ta akcja, to musicie wiedzieć, że idziemy przede wszystkim dla ludzi starszych, schorowanych onkologicznie e, i dla połączenia polskiej sceny reggae e, ze wszystkimi jakimi możliwymi środowiskami i samym w sobie też jakby zjednoczeniem. Także myślę, że
Jeżeli, jeżeli to nie wyjdzie ze sceny reggae, to powstaje poważne pytanie skąd?
otóż to.
Także słuchajcie, no idea znakomita i tak jak mówię, no to chyba cholernie potrzebna akcja, już abstrahując od tego, że to jest szczytny cel, ale rzeczywiście ta integracja tej sceny reggae, kurczę, która no, no różnie to bywa po prostu.
Różnie to bywa, różnie to bywa.
A, a, a tutaj przed audycją Piotrek mówi, a Radio Koncao taki do it yourself trochę. Dla mnie to tak samo jest do it yourself, taki, taki wyjście po prostu organiczne.
Wierzymy w oddolne akcje.
No tak, no i kochani, co też jest ważne, dzieją się dalsze kroki, oprócz tego, że zbieramy podpisy, e, robimy wszystko, jesteśmy na drodze prawnej do tego, żebyśmy już za chwilę mogli wystartować z licytacjami, e, które będą też e, trwały w trakcie całej tej akcji, bo ta akcja potrwa co najmniej rok, e, także macie czas, żeby się zorientować, żeby zaobserwować nas na wszelkich mediach społecznościowych, czyli na Facebooku, na Instagramie, jesteśmy również na e, YouTubie, gdzie zasubskrybujecie nasz kanał i też tam będziecie na bieżąco z tym wszystkim, co się u nas dzieje.
No dokładnie i tak, i tak to się...
No i e, mówię, wszystko dąży do tego, że za niedługo będziemy fundacją, która będzie dłużej pomagała niż rok, więc jakby wszystko się zaczęło całkiem niedawno, ale wszystko na to wskazuje, że się szybko nie skończy.
Mamy, na, mamy nadzieję.
Oj tak, ja byłem od samego początku, słuchajcie, pamiętam jak Krzysiek do mnie zadzwonił, mówię, no, no
Wielką nadzieję.
Krzysiek, tak, tak, tak.
dobra, a tu po prostu nagle pozdrawiamy Krzysztofa i pozdrawiamy Magdę też, która
Pozdrawiamy w ogóle Krzysztofa oczywiście, właściwie to o
Tak?
tutaj po prostu i całą załogę.
Magdę, wszystkich ze składu, Dabintruda, Jamajki, wszystkich po kolei, którzy są od początku i idą z nami, także oczywiście.
Uuu. I zobaczcie, to tak jak rzucony kamień po prostu i się nam robi po
Tak.
Tak jak,
prostu masyw.
Idą fale, idą fale, fala idzie, która robi, robi dobrze.
tak jak powiedziałeś, Tomku, wcześniej, to jest taki egzemplarz, który już teraz ma unikalną wartość. Nie wiem, czy chcesz wspomnieć, Majki, o tym, kto
Dawaj, dawaj.
E, to znaczy to nawet możecie już zobaczyć, bo na przykład taki ktoś jak Omar Perry, czy nawet Już świętej pamięci niestety Bas Tajpan zdążył jako jeden z pierwszych się
już złożył swoje autografy. A, prześledźcie wszystkie rolki.
Matko.
tutaj wpisać, więc już ta książka też w jakiś sposób ma pewien swój wyjątkowy charakter.
Ciary. Ja słyszałem, że Twinkle Brothers się pytali o to, czy będzie ta książka i,
Yy, tak,
Z ogromną
i słyszałem, że to był warunek.
zdecydowaliśmy, zdecydowaliśmy, że się podpiszą,
przyjemnością,
A.
prawda?
z, z ogromną przyjemnością zgodzimy się na to, tak.
<laughs> Nie, oczywiście, będziemy tutaj, e, czekamy, oczywiście.
Także
E, mamy nadzieję, że oczywiście dołączą do akcji, że wesprą.
słuchajcie, bez kitu, no nie ma co wymieniać, bo po prostu mnóstwo ludzi tutaj oddało kawałek swojego serca, kawałek swojej dobrej energii.
Tak, tak.
Wyjątkowe opakowanie też dodajcie, trzeba dodać.
E, tak, opak-, opakowaniem, opakowaniem zajęła się moja mama Edyta Knieżyk, która jest artystką, to była jej gdzieś jakaś wizja na to wszystko.
To twoja mama, słyszałem, malowała. Pozdrawiamy panią mamę.
Z jednej strony, tak jak widzicie, e, logo naszej akcji Idziemy Razem, z drugiej strony sam e, Bob Marley, czyli bohater książki, o którą opiera się cała akcja, więc wszystko się tutaj zgadza. E, no i co, do tego jeszcze całkiem chyba ładnie wygląda.
Nie no, wygląda... <laughs> Wszystko, słuchajcie, się zgadza, ja mówię, jestem pod wrażeniem. Na samym początku gdzieś tam była ta wątpliwość, kurczę, czy to się da, a tutaj się nagle okazuje. I Krzysiek przyjechał z wysp do nas, Piotrek rzucił wszystko prywatnym jetem z Irlandii, tutaj wylądował na środku jeziora, a Majki
Wiesz co? Tak. Tak, tak.
Tak, ja kocham to jego poczucie humoru.
zrezygnował z tańca z gwiazdami.
Tak, no i przyjechałem z Jamajki i jestem też, prawda?
<laughs> No i dokładnie tak. Tak
Mm.
<laughs> Wszyscy są.
więc słuchajcie, idziemy razem, trzymajmy się tego
Śledźcie nas,
Idziemy razem, tak jest.
i, i, i to jest, cudownie to się składa z poprzednią rozmową z Symcha Keller,
śledźcie nas.
Mhm.
który mówił właśnie o tym, co tu się dzieje i że to jest chyba jedyne lekarstwo, właśnie ta wspólnota, unity, ta kurczę, żebyśmy tak, żebyśmy zapomnieli o tych idiotycznych rzeczach typu agresja, przemoc, szaleństwo.
Tak. W jedności siła, prawda? I możemy wszystko. Oczywiście, że tak.
Kurde,
Bardzo ważna sprawa.
Wierzymy w to, że ludzie są dobrzy z gruntu, z natury i na tym chcemy budować.
i to się dzieje. Wierzymy w to, o to chodzi.
Tak.
Ja, jak Niemen śpiewał, wierzymy, że dobrych ludzi jest więcej, a zło jest krzykliwe i tak to wygląda.
O tak. Dokładnie. Dokładnie tak.
Słuchajcie, dla mnie ogromny zaszczyt, Majki, Noisy Boy i Radio Koncao, a tutaj siema.
Dla nas również. Dzięki, Tomku.
A tutaj, słuchajcie, dookoła znakomici artyści, którzy za moment złożą swój podpis.
Super. Zresztą jeszcze mogę, że może wiecie, a może nie wiecie, że Radio Koncao też idzie z nami od początku w tej akcji, jest honorowym patronem tej akcji i dlatego też
Właśnie, dziękujemy serdecznie za wsparcie
No,
tu mniej więcej jesteśmy
medialne.
dla mnie to jest absolutny...
i sam Tomek Końca też ostatnio złożył swój już podpis tutaj, więc no dochodzi, dochodzi masa.
Oj, tak, tak, tak. No, no jestem na sto dwudziestej pierwszej stronie, jakby co, słuchajcie, jestem.
Tak jest, szukajcie,
Zapamiętam, jak chcecie,
Można sprawdzić.
jeżeli...
to ja wiem, na której stronie jest czyj podpis, ale wam nie powiem.
<laughs>
Tak więc sami się przekonajcie. Słuchajcie, wszystkiego dobrego.
Super.
Idziemy razem, słuchajcie,
Idziemy razem, kochani.
Idziemy razem.
i tego się trzymajmy.
Tak jest.
Bardzo dziękuję chłopacy za rozmowę,
Dzięki. Do zobaczenia.
Dzięki.
a my idziemy razem słuchać dobrej muzyki.
Wszystkiego dobrego.
W kontakcie.
Tak jest. W kontakcie.